Jestem jednym z was. Urodziłem się w tym domu. Z tej jabłoni zerwałem pierwsze jabłko, a potem pomagałem tacie dbać o rozwój drzew. Sad, którym się opiekowaliśmy, wyrósł na piękny, dorodny ogród, a ja dziś chciałbym zająć się naszym wspólnym sadem, naszym miastem. Dlaczego ja? Przede wszystkim dlatego, że jestem jednym z was. Wiecie, kim jestem i na co mnie stać.
W zeszłym roku potężna wichura praktycznie zniszczyła prawie cały nasz sad. Wtedy pomógł nam Mateusz, ratował część naszych drzew, bardzo pomagał. Dzięki temu tak naprawdę przeżyliśmy tamten dzień. Na niego zawsze można liczyć.
Jego sad jest dla nas takim wzorem, takim przykładem do naśladowania. Patrzymy, jak Mateusz dba o swój sad i uczymy się od niego, bo jest w tym najlepszy.
Mamy te same problemy. Co roku walczymy z plagą przędziorki, która niszczy nasze zbiory. Tak samo jak wy, staram się przygotować na kolejne ataki suszy. Mamy te same oczekiwania o większe wsparcie lokalnych władz w rozwój naszego sadownictwa, mniejsze opłaty administracyjne i stworzenie programu ochrony zbiorów przed przędziorką. To są rzeczy, które zrobię jako burmistrz. Mamy te same nadzieje. Chcemy z grójeckich sadów zrobić polski znak rozpoznawczy dla całej Europy. Jabłka z naszych sadów mogą mieć taką samą markę jak francuskie sery. Możemy to zrobić. Zagrajmy o zwycięstwo. Zadbajmy o nasz sad.